Cześć, z tej strony Fabian, Daily, dzień trzydziesty chyba już dzisiaj. E, dzisiaj jest Dzień Dziecka, na stadionie przynajmniej, nie ma pierwszego czerwca, ale na stadionie jest Dzień Dziecka, więc zapraszamy. E, w zasadzie to już obejrzycie pewnie już po tym, jak, e, jak to się wszystko odbyło, ale to chyba jest dzisiaj do godziny osiemnastej, więc jeszcze zdążycie, podejrzewam. Zobaczcie, rozłożyliśmy tor mały. Dziś nagrywam z ręki, bez gimbala, więc sorry za jakość, za y, trzęsienie. Ogólnie jest tutaj dużo ludzi, jest dużo samochodów. Dziś są pokazy, nie można pojeździć, ale y, kto ma model, może y, swoim modelem tu pojeździć z nami, razem poskakać, y, pokazać y, wszystkim ludziom, y, dzieciom, rodzinom, jakie nasze hobby jest bardzo y, interesujące i tak jak widzicie, no jest tutaj wokoło jakieś no czterdzieści pięć pięćdziesiąt osób, więc zainteresowanie jest konkretne. I co więcej powiem, przekrzykuję się, bo jest tu bardzo głośno. Są również dmuchańce dla dzieci, są również jakieś chyba paintballe laserowe, coś takiego widzę, dzieciaki tam biegają, zaraz podejdę i wam pokażę. W sumie, żeby nie było tylko po modelarskiemu, jak to zawsze jest. Jest babinton, zobaczcie. Jest babinton. Tam jest, mówię, chyba jakiś laserowy paintball mi się wydaje. Tam dalej jest koszykówka, są dmuchane, e, są dmuch-, dmuchawce po prostu dla dzieciaków do poskakania. Hitaca, jak to się mówi. E, także no co, e, fajnie, fajnie dzisiaj spędzamy dzień, e, intensywnie. E, no, także co tam jeszcze widzę? Młode żubry, cokolwiek to jest. A, widzę, że chyba Loflandersi się tu reklamują, tak mi się wydaje. Młode pokolenie. Yy, także no tyle z dzisiaj, z dzisiejszej relacji. Muszę kończyć, bo idę rozdawać ulotki zainteresowanym yy, ludziom. Także do zobaczenia, trzymajcie się. Yy, na tym koniec miłej niedzieli. Yy, wszystkiego dobrego dla dzieciaczków i trzymajcie się, do zobaczenia jutro.